Dzień dobry Państwu, witam serdecznie na dzisiejszej uroczystości otwarcia biur, e, biura pani profesor Kudryckiej, e, posła do Parlamentu Europejskiego, biura Roberta Tyszkiewicza, posła na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej, przewodniczącego Regionu Podlaskiego Platformy Obywatelskiej oraz biura Zarządu Powiatu w mieście Łomża, którego przewodniczącym mam zaszczyt być ja. Bardzo serdecznie chciałbym przywitać wszystkich przybyłych, przede wszystkim panią profesor Barbarę Kudrycką, pana posła Roberta Tyszkiewicza, księdza kanonika Mariana Mieczkowskiego, proboszcza tutejszej parafii. Bardzo serdecznie witam Jacka Piorunka, wiceprzewodniczącego Sejmiku Województwa Podlaskiego. Witam radnych miejskich, witam wszystkich członków oraz sympatyków Platformy Obywatelskiej. Witam również media, które zechciały być z nami na dzisiejszej uroczystości. Poproszę o zabranie głosu panią profesor Barbarę Kudrycką.
Bardzo dziękuję, Szanowni Państwo. Bardzo cieszę się, że właśnie w tym miejscu, w samym centrum, w samym sercu Łomży otwieramy to wspólne biuro posła Tyszkiewicza, moje i Zarządu Powiatowego Platformy Obywatelskiej. Ja jako poseł Parlamentu Europejskiego reprezentujący największą, największą grupę, rodzinę polityczną w parlamencie, Europejską Partię Ludową, chciałabym powiedzieć, że jestem do dyspozycji Państwa tutaj właśnie w samej Łomży. Europejska Partia Ludowa jest partią o korzeniach chrześcijańsko-demokratycznych. To jest europejska chadecja, która, której udało się w ostatnich latach mieć większość w Parlamencie Europejskim. Nie zawsze wszystkie rozwiązania prawne, które są uchwalane przez Parlament Europejski, są zgodne z naszym zdaniem, ponieważ niektóre inne partie tworzą większość współpracując, ale bardzo dużo jest rzeczywiście takich rezolucji Parlamentu Europejskiego, dyrektyw czy też rozporządzeń, w których mamy bardzo znaczący głos. Dlatego zwracam się do mieszkańców Łomży. Jeśli jesteście Państwo zainteresowani współpracą z Instytucjami europejskimi, zapraszam tutaj, a w szczególności moi asystenci, moi doradcy będą pomagać wszystkim osobom zainteresowanym w pozyskiwaniu środków strukturalnych, środków europejskich, które głównie mają charakter rozwojowy. Widząc dzisiaj, że są znaczne potrzeby w tym mieście, jeśli chodzi o wydatkowanie środków strukturalnych, jeszcze raz podkreślam, że jestem do Państwa dyspozycji, moi doradcy, i z przekonaniem chcę powiedzieć, że na pewno pomogą w przygotowaniu wielu, wielu bardzo ciekawych projektów. To, o czym chciałam jeszcze wspomnieć, to fakt, że pracując w tym biurze jesteśmy otwarci na współpracę z różnymi organizacjami pozarządowymi i KOD-em, i jeśli również osoby z tych środowisk będą potrzebowały pomocy w przygotowywaniu projektów unijnych lub będą potrzebowały nawet miejsca, aby spotkać się i y, wspólnie z działaczami Platformy y, przedyskutować różne przedsięwzięcia, serdecznie wszystkich zapraszamy. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Proszę o zabranie głosu posła Roberta Tyszkiewicza.
Szanowni Państwo, dziś otwieramy biuro Platformy Obywatelskiej w Łomży. Otwieramy filię dwóch biur poselskich. Chcemy w ten sposób powiedzieć, że dla Platformy Obywatelskiej Łomża jest strategiczną częścią województwa podlaskiego, jest bardzo ważnym zadaniem i jest bardzo ważnym zobowiązaniem. My jesteśmy od tego, by służyć mieszkańcom, by służyć ludziom. Chcemy w ten sposób powiedzieć, Platforma Obywatelska chce służyć Łomży w pełnym wymiarze, i w tym krajowym, i europejskim, i samorządowym. Te wszystkie wymiary będą w tym biurze obecne. Będziemy tutaj starali się mieszkańcom Łomży, instytucjom, środowiskom pomagać, wspierać ich aspiracje na rzecz budowania lepszej przyszłości. Chcę też powiedzieć, ważnym powodem, dla którego dziś się tu spotykamy, były wyniki ostatnich uzupełniających wyborów do Senatu, które zrobiły wrażenie w całej Polsce. Łomża opowiedziała się za tym, że chce być europejska i obywatelska. To tu w Łomży zwyciężył kandydat opozycji, kandydat popierany przez partie, dla których demokracja, wartości konstytucyjne, wartości europejskie, tak jak dla Platformy, są najistotniejsze w służbie publicznej. To chcemy również podkreślić, to również chcemy docenić. Te dwa aspekty aktywności obywatelskiej Łomży chcemy wspierać. Właśnie kierunek europejski, kierunek obywatelski, to jest, to są te, te wartości, które w tym biurze będziemy starali się we współpracy z wszystkimi środowiskami łomżyńskimi rozwijać i ugruntowywać. I wreszcie chcę powiedzieć, dla Partii politycznej zawsze ważna jest perspektywa wyborcza. Najbliższe wybory, które są przed nami, to będą wybory samorządowe, dla wspólnoty lokalnej najważniejsze. Chcemy, aby w tym biurze, w tym miejscu wykuwał się dobry program dla Łomży, żeby wykuwały się dobre pomysły właśnie przy tym europejskim i krajowym wsparciu, żeby to było miejsce spotkania wszystkich aktywnych środowisk łomżyńskich, które, jestem przekonany, zechcą za dwa i pół roku powiedzieć, że Łomża może lepiej wykorzystywać te szanse, które przed nią, przed nią stoją. Będziemy bardzo ciężko na tę, na tę perspektywę y, y, pracować. Dziękuję wszystkim, którzy przyczynili się do tego, że, że to biuro w tak okazałej formie dzisiaj, dzisiaj możemy otwierać. Zapraszam do, do współpracy. Tak jak pani profesor mówiła, będziemy służyli, będziemy otwarci, będziemy tutaj y, bywali po to, by spotykać się z mieszkańcami Łomży. Panie Przewodniczący.
Dziękuję bardzo. Poprosimy księdza kanonika o poświęcenie kilka słów.
Platforma to szeroka organizacja, która wspiera różne działania na wielu płaszczyznach. Jednym z tych działań, które obecnie wspieramy bardzo mocno, są kluby obywatelskie. Z przyjemnością informuję Państwa, że w najbliższy wtorek, siedemnastego maja, w restauracji Amadeus przy ulicy Przykoszarowej w Łomży odbędzie się inauguracja Klubu Obywatelskiego w Łomży, na którą serdecznie wszystkich mieszkańców zapraszam. Wstęp oczywiście jest wolny. Gościem specjalnym tej inauguracji będzie profesor Markowski, wybitny socjolog, z którym będziemy dyskutować na temat obecnej sytuacji w kraju, zagrożeń bądź też kierunku, w którym nasz kraj zmierza i nasza demokracja będzie się rozwijać. Bardzo nam będzie miło Państwa gościć. Będzie to miejsce wymiany myśli, ten klub obywatelski dla wszystkich środowisk. Będziemy dyskutować w ramach przyjętych standardów. Myślę, że wykują się tu ciekawe pomysły. Takie spotkania będą odbywały się cyklicznie. Na te spotkania będziemy zapraszać znanych polityków, znanych publicystów, dziennikarzy, profesorów, aktorów, ludzi, którzy swoją postawą jakby wpływają na nasze społeczeństwo, na myśli i działania. Także dziękuję za możliwość zaproszenia. Jako koordynator tego klubu zachęcam także do działalności, do obserwowania naszego profilu na Facebooku. Dziękuję uprzejmie.
Ja swego czasu bodajże u Państwa na opłatku to powiedziałem, że nas polityków i księży to łączy, łączy taka jedna rzecz, że zarówno na jedną, jak i na drugą grupę to każdy może co chce powiedzieć i nie mamy prawa się na to obrażać.
Także, także dziękować Bogu, że nasze społeczeństwo ma prawo budować struktury demokratyczne. Szkoda, że może właśnie, nie wiem, to jeszcze taka zaszłość pewno jest jakaś, że tak mało ludzi na przykład należy do partii politycznych, mało ludzi do, należy również do innych takich tego typu stowarzyszeń, które tę tkankę społeczną w różnorodny sposób budują. Także przechodzę już do swojego obowiązku, prawda? Pobłogosławię ten, to biuro, by właśnie ono służyło dobru wspólnemu. Boże, Ty w planach swojej opatrzności darzysz błogosławieństwem każde ludzkie działanie służące dobru człowieka. Spraw niech wszyscy, którzy w tym biurze będą się zajmowali badaniem ludzkich spraw, życia i rozwiązywaniem jego trudności, wspierani Twoją pomocą znajdą właściwe drogi działania i osiągną cel swoich poszukiwań przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Ja jeszcze tylko chciałbym w kwestiach organizacyjnych zabrać głos. Chciałbym Państwa poinformować, że biuro będzie czynne od poniedziałku do środy w godzinach od dziesiątej do szesnastej. W biurze będą odbywały się, jak już tu Państwo posłowie wspomnieli, dyżury poselskie, będą również odbywały się dyżury radnych. O wszelkich naszych przedsięwzięciach, inicjatywach będziemy informowali na, naszych, na naszej stronie internetowej o nasze, na, oraz na naszej stronie na Facebooku, dlatego zachęcam do odwiedzania strony łomża kropka platforma kropka org, a, a także naszej strony na Facebooku Łomżyńska Platforma. Biuro będzie również służyło młodym ludziom zrzeszonym w Stowarzyszeniu Młodzi Demokraci, dlatego również tutaj, idąc za słowami y, księdza, zachęcam wszystkich młodych, aby angażowali się, bo warto działać, warto działać dla naszej lokalnej społeczności, dla naszego miasta, a to biuro będzie właśnie dla, również dla młodych ludzi otwarte.
Dziękujemy bardzo. W tym momencie, jeżeli, jeżeli są jakieś pytania od, me- od mediów, bardzo prosimy.
Jeśli byłyby pytania, a jeśli nie, to zapraszam.
Dlaczego dopiero teraz? Tak późno to biuro.
Po pierwsze, nie dopiero teraz, zawsze Platforma miała tutaj biuro, po raz pierwszy w tak okazałej formule. Bądźmy precyzyjni, więc można powiedzieć, to nie jest y, y, inauguracja obecności Platformy w oficjalnej formie w Łomży, tylko w tak okazałej formie. Rzeczywiście chcę powiedzieć, dla nas bardzo ważnym impulsem było to, co się wydarzyło podczas wyborów uzupełniających do Senatu. Uznaliśmy to jako sygnał zaproszenia dla Platformy Obywatelskiej, dla środowisk związanych z polityką centrum do większej aktywności, do silniejszej aktywności. Dlatego takie nasze decyzje, że, że chcemy to docenić, wzmocnić, uczynić naszą obecność tutaj bardziej silną i wyrazistą.
Jeśli chodzi o posła Parlamentu Europejskiego, to y, dwa biura w Brukseli i w Strasburgu najczęściej z nim współpracują, natomiast y, w swoim regionie ja y, początkowo koncentrowałam się na tym, aby y, otworzyć y, biura w Białymstoku i w Olsztynie. Y, Ja reprezentuję nie tylko województwo podlaskie, ale również warmińsko-mazurskie. Jest to jeden wielki okręg wyborczy. I działania zarówno biura w Białymstoku, jak i w Olsztynie tworzą pewien przykład do tego, jak można, otwierając kolejne biura, rozwijać współpracę z mieszkańcami w zakresie współpracy z instytucjami Unii Europejskiej. To też nie znaczy, że mnie tutaj nie było, ponieważ organizując różne konkursy czy też inne wydarzenia, mieszkańcy Łomży w tym znakomicie uczestniczyli. Między innymi studenci z Wyższej Szkoły Informatyki i Zarządzania, Przedsiębiorczości, przepraszam, i Przedsiębiorczości uczestniczyli w konkursie Młodzi Kręcą Unię i o ile wiem, też zdobyli pewne nagrody, także bez lokalizacji bezpośrednio w Łomży wiem, że, wiem, że mieszkańcy Łomży znakomicie orientują się w sprawach realizowanych przez biura i będąc tutaj będziemy jeszcze, jestem przekonana, mieli bliższą współpracę.
Przedsiębiorczości.
Przyjeżdżając tutaj na dyżury poselskie, będę się spotykać nie tylko z młodymi ludźmi, ale także z osobami z Uniwersytetu Trzeciego Wieku, no, sympatykami Łomży, ponieważ ja należę do nich jako e, mieszkanka Łomży. Jako dziecko tutaj mieszkałam bardzo niedaleko, chodziłam do szkoły ćwiczeń numer dwa, podstawowej szkoły numer dwa, więc y, wróciłam na stare śmieci, można powiedzieć.
Czy jeszcze? Jeśli nie, to zapraszamy.
Ale to jest trzecie biuro, pani poseł, w, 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 regi- o, w okręgu, czy, czy są gdzieś?
Oficjalnie otwierane jest to trzecie biuro. Mamy w tej chwili plany, aby otworzyć również biuro na terenie województwa warmińsko-mazurskiego w Elblągu. Jeszcze jest nieotwarte.
Także to znaczy, jak ważna jest Łomża dla nas przy y, organizacji tychże biur.